Oj, ścina cię, przestań być taki wysoki.
Robert Best.
Robert najlepszy, ale lamerskie nazwisko.
Best. The best of the best.
E, witam was serdecznie na kanale Parodia Sukcesu. Dzisiaj jestem z nową osobą na kanale, Mikołajem. Przyszedł ze swoją Barbie Silkstone Limited Edition Fashion Model Collection od Roberta Besta. Więc zobaczymy ją sobie dzisiaj. Pokaż tą niunię.
Proszę cię bardzo.
Czekaj, bo nie wiem, czy ją łapię. O, tak. A, będzie dobrze. E, więc ogólnie pudełko jest dość oporne z tego, co widzicie. Jest dość duże, bo sama lalka jest taka... Mm, y,
Ona ma obszerną kieckę jeszcze z lekkim trenem, więc mniej więcej szerokościowo zajmuje dwadzieścia pięć centymetrów w kiecce.
Duża ta baba. Ale ten, y, możesz teraz powiedzieć coś o cenach, ponieważ ja dzisiaj milczę, ponieważ się nie znam.
To jest lalka kolekcjonerska przeznaczona dla dorosłych. Jest e, właśnie to seria Fashion Model Collect, czyli głównie są to lalki kolekcjonerskie, bardzo dopracowane z cudownymi materiałami, dodatkami i ogólnie wszystkim. Są bardzo dopracowane i na wysokim poziomie. Y, Większość lalek z tej serii ma buźkę typu vintage, bardziej zmodernizowaną, y, że wygląda bardziej współcześnie, czyli mamy takie piękne glamour spojrzenie, takie sassy oczka. E, Przepiękna jest ta babka. E, Co widać też po artworkcie, który jest przepięknie namalowany.
Dobra, czekaj.
Lalka jest z dwa tysiące dwudziestego roku i jest to seria rocznicowa, jak widać, e, ponieważ pierwsza lalka z tej serii została wypuszczona w dwutysięcznym roku. Druga za to w dwa tysiące dziesiątym i teraz mamy trzecią z dwa tysiące dwudziestego roku.
To jest mega lamerskie, bo jak one wychodzą co dziesięć lat, to jeżeli ci się powiedzie, to zbierzesz tylko dziesięć przez całe życie.
Ale bardzo fajnie widać, jak e, czas e, wpływa na e, różnicę pomiędzy lalkami, bo niby wyglądają identycznie, ale jednak makijaże, jak i stroje się różnią. Na przykład najbardziej taką wypchaną ozdobami kreacją jest z dwa tysiące dziesiątego.
Zaczekaj chwilę, wyłączę wiatrak, bo nie wiem, czy ona będzie nas słychać poprawnie. Parkour! Patrz, patrz. Pokażmy tył pudełka i pokażmy tego pana Roberta. Panie Robercie, tak się prezentuje pan Robert.
No.
No to co teraz robimy?
Chyba zaczynamy rozpakowywać lalę.
To jest w sumie dobry pomysł.
Proszę.
W ogóle Mikołaj powiedział, że ona już jest y, odpakowana, więc będzie pełne tykańsko, nie bójcie się.
Ogólnie tą lalkę odkupiłem i tak od kolekcjonera, która już była e, wypakowana.
O właśnie, o ceny chciałam się spytać.
Udało mi się ją zdobyć mniej więcej za...
Mogę ją tak ten?
E, możesz, ale szczerze mówiąc możesz ściągnąć.
Czy ściągać? A, dobra.
E, kupiłem ją za mniej więcej jedną trzecią oryginalnej ceny, więc ja za nią wydałem, wydałem za nią mniej więcej pięćset złotych z dostawą, a mniej więcej chodzi, z tego co patrzałem e, jakiś czas temu, tysiąc siedemset złotych, tysiąc pięćset, ale da się ją dostać za tysiaka na spokojnie.
Drogie baby. Nadal droga zabawa, dlatego ja już się przestaję bawić Barbie, bo mnie to strasznie denerwuje.
To jest moja jedyna Barbie, ale nie mogłem się powstrzymać, bo to odkąd ją zobaczyłem, była to moja dream doll.
Mm, nie dziwię się.
No.
W ogóle Silkstone zaraz się przekonamy, bo my w sumie nie jesteśmy pewni co do tego, bo Silkstone są podobnież z porcelany, ale Mikołaj mówi, że ona w ogóle nie czuje się jak porcelana, znaczy w dotyku, więc zaraz będą testy.
No, dla mnie to jest taki twardy, porządny plastik. No, no to dawaj, działaj. Ja już ją widziałem, więc nie mam, nie mam co reagować na nią, bo zdobiła mi półkę przez pół roku.
No dobrze, no dobrze.
Później znowu wróciła do pudełka, bo miejsca mi zbrakło.
No właśnie najgorzej jest z miejscem, nie?
No. Ojej, przesunęła się.
<laughs> Nie, no dobra, spoko.
No trudno.
Nic jej, nic jej nie jest. Zajmiemy się tą nią, nią zaraz.
Dobra.
Dobrze, babo, pokaż mi się tutaj. Ale jej gały wychodzą jak żabie!
Ale tak mają te pierwsze. No, to jest oryginalny face mold pierwszej Barbie.
Ja wiem, ale stary, ty się nie obraź, jak ja to będę jakieś komy walić, ale...
Spokojnie, nie bój się.
<laughs> Ale babsztyl! Dobra, czekaj, y, tak normalnie pociągnąć tę stetę, czy...
Czekaj, ja pomogę.
Tak, to wyjmij ją. Dobra, to Mikołaj męczy się z jej otwarciem, a ja pokażę wam certyfikaty w tym momencie. O, fajnie, jakieś dodatkowe coś. Takie, nie wiem, Barbie ma brzydkie te certyfikaty, one są takie strasznie normalne.
No, zwykłe są. Nic specjalnego.
No i to jest certyfikat, to jest w sumie, czy jest cztery tysiące dwieście dziewięćdziesiąt z pięciu tysięcy, czyli też w sumie mało ich wyprodukowali.
No, nie ma ich ogólnie dużo. Yy, wiadomo, na Vinted bądź na Allegro najdroższa chyba kosztuje pięć tysięcy. I ona ma dodatkowy jeszcze strój do siebie, dodatkowo.
Ja sobie życie za pięć tysięcy ułożę. E, więc to jest po prostu taka karteczka, po prostu. Ja nie będę tutaj za dużo o tym mówić, bo nie ma tutaj o czym mówić. Ale certyfikaty zawsze są fajne, no niektórzy kolekcjonerzy się ich pozbywają, w sensie, nie wiem, sprzedają je, żeby sobie odrobić za lalkę. Ale ja uważam, że to jest trochę głupota, no bo później dziwnie tak kupić lalkę bez certyfikatu.
Mamy cię przy tylu.
Szczególnie z drugiej ręki, więc przemyślcie to, jeżeli macie w zamiarze sprzedawać coś takiego. To ogólnie tak, lalka prezentuje się w ten sposób i ja Ci powiem, że kiedy powiedziałaś, że jest bardzo duża kiecka, to zobaczcie, ona jest praktycznie półprzeźroczysta. Ja myślałam, że to będzie naprawdę bardzo dużo, wiesz, warstw.
No. Nie, ona jest tiulowa, ale warstw jest też sporo.
Nie no jest, tylko no nadal jakby widać jej giry.
No.
I dla mnie to jest tak za lalka, lalkę takiej, wiesz, jakości takiej ten, to jest tak, a no, no, no mogliby się postarać, no.
No, troszkę widać. No. <laughs> No.
Dobra, ja ją zdejmę i położę ją w y, ten, tak jak zawsze.
Zdejmij, zdejmij.
Ale ciężki ten stojak!
No.
W porównaniu do normalnej, to ten tak, tak z dwieście gram przynajmniej waży.
No.
Cześć, Niunia. A jej się fajnie te kolczyki majtają. Też ma zabezpieczenia, super. Tak możecie sobie ją tutaj zobaczyć. O, mam nadzieję, że tak ją ładnie złapię. Niunia prezentuje się w ten sposób. Jest, jest trochę większa, czy jest nie? Jest normalnego rozmiaru Barbie, nie?
Jakoś, no, coś w tym stylu.
Bo jej nogi kończą się gdzieś tu i tu już jest dalej kiecka. Więc zaraz wam ją pokażę z bliska. Tykańsko włosów.
Są mocno nażelowane.
To jest sam żel. To jest sam żel.
No, są strasznie mocno nażelowane.
No, ale to w sumie dobrze, bo fryzura się nic nie, nie, nie ruszy jej się nigdzie, a jest tak właśnie specyficznie zrobiona.
No.
No dobrze.
Ogólnie kolczyki lalki już występowały kilka razy, na przykład w najnowszych lalkach E, z Fashion Model Collect występują u czarno-białej z okazji siedemdziesiątej piątej rocznicy wydania pierwszej lalki Barbie.
Tu bo ją pokażemy.
I tam są identyczne kolczyki. Ogólnie to nie jest e, do końca sprawdzone info, bo ostatnio udało mi się zobaczyć, nie wiem czy to prototyp, czy czyjaś wersja, ale początkowo chyba miała być w platynowo-białej wersji wydanych i
I wydaje mi się, że na pewno twarz i tak dalej jest ładniejsza, lepiej jest jej w takim białym, białym blondzie, bo tu jest taką blondyną jasną, tak.
to typową blondynką. Typowa blondynka.
Dobra, tak prezentuje się nasza niunia. Robimy tykańsko. Uuu, bardzo fajne są te skarpetki, chciałam powiedzieć. E, bardzo ładne są te rękawiczki.
Rękawiczki.
E, do tego są mega śliskie, to jest praktycznie satynka, nie?
No. Mhm. Są też specjalnie marszczone, że wyglądają jak nie do końca naciągnięte.
Mhm. Mnie to akurat by strasznie denerwowało. Nie wiem, ja muszę mieć albo wszystko idealnie, albo w ogóle.
Ale to w większości właśnie lalek z tej serii jest takie, są takie marszczenia.
It's my way or a highway. Tutaj tekstura, tak jak ja wam mówiłam, co do tej porcelany. Tu Mikołaj rzeczywiście miał rację, bo ja bym nie powiedziała, że to jest porcelana.
No, no.
W ogóle nie czuć, że to jest coś a la porcelana. To jest bardziej taki naprawdę bardzo dobrej jakości plastik. Ale w sumie może to jest jakaś mieszanka plastiku z porcelaną?
Ja nie wiem, ja nie mam bladego pojęcia. Na pewno ma porcelanową urodę, jest bardzo jasna.
Tak, ale... Ale dziwna, dziwna jest ta tekstura tego plastiku, bo jest... Ja bym chyba poszła w kierunku tego, że rzeczywiście jest to jakaś mieszanka, ale fajna, jest mega przyjemna w dotyku, mega przyjemna.
No.
Czekaj, coś mi spadło? A nie, to moja koszula.
Co ci spadło? <laughs>
<laughs> Tak jak mówiłam, włosy są mega nażelowane, ale to fajnie. Fryzurka jest też mega taka fikuśna.
Tam gdzieniegdzie jakiś włosek odstaje, ale to już wiadomo, w zależności jaką lalkę się trafi, albo ci się uda perfekcyjnie, albo z jakaś z niedoskonałościami.
To jest norma, spokojnie. Dobra, co do twarzy, zobaczcie, jak bardzo wystają jej te oczy! To jest taka żaba! Aż się nie spodziewałam!
Ale właśnie lalki typu vintage mają właśnie taką buźkę nietypową.
Nie czaję, ale nie byłam przez...
Ma to w pewnym rodzaju swój urok, ale no, pierwsze wrażenia są czasami śmieszne.
E, kolczyki są mega fajne, bo są takie złote z rzeczywiście cyrkoniami, więc pięknie odbija to światło. Tutaj użyta perełka też jest takiej lepszej jakości, więc bardzo ładnie się świeci. I sam makijaż, zobaczcie w ogóle tutaj, jak już brokat się odbija, jest bardzo ładnie nałożony, cały makijaż jest bardzo staranny. Tutaj jest lekki odprysk, ale to już jest, no, zdarza się, tak jak Mikołaj mówił.
No.
Idziemy dalej, nie ma naszyjnika, ale sama kiecka w ogóle widać, że jest misternie uszyta. Mamy i kwiatki, i to jakieś dodatkowe szwy, gorsecik. Dalej idziemy z kwiatkami, tutaj nic nie ma.
Ogólnie gorset jest wiązany, więc to też jest nietypowe.
No właśnie chciałam zwrócić na to uwagę.
On jest y, wiązany.
Tak, że można normalnie zobaczyć, związać go, rozwiązać, więc wszystko możemy sobie skustomizować jak chcemy.
No.
To jest super.
Ogólnie y, raz podejmie, podjąłem się y, wyzwania ściągnięcia tego gorsetu, aby go wyprasować, bo jak widzicie, jest lekkie marszczenie. Byłem bliski tego, y, ale zauważyłem, że y, warstwa ta tiulowa y, jest przyklejona do jej sutków. Bo tutaj ogólnie...
Co ty gadasz?
No spójrz, popatrz, bo ogólnie tutaj jeszcze masz taką tiulową siatkę i ona, aby się lepiej trzymała, jest przyklejona.
<laughs> O shit, masz rację!
<laughs>
A się skicham! Ten Robert to jakiś taki dziwny jest. Szemrany gościu. Ale ten, czekaj.
Aby jej nie można było rozebrać.
Ale ja widzę, ale ja widzę, że ty jesteś tak samo pierdolnięty jak ja, żeby ten, chciałam powiedzieć drukować, prasować ciuchy lalką.
<laughs> Znaczy ogólnie mi to mocno nie przeszkadza, ale chciałem, aby była jak na, wiecie, promofotach taka pięknie naciągnięta.
Mhm. Akurat mój perfekcjonizm totalnie.
No.
Niektóre ciuchy rzeczywiście muszę prasnąć, bo mnie nerwica bierze.
Ale szczerze mówiąc, gdyby nie ściągnięcie kiecki, ten gorset jest bardzo ciężki do ściągnięcia, chyba że się całkowicie wyciągnie sznurki.
Mhm.
Wtedy jest to możliwe. Ale jeżeli się nie chce do końca ściągnąć tych sznurków, no to trzeba byłoby kieckę ściągnąć, bo byłoby naprawdę ciężko.
Dobra, przechodzimy sobie teraz do rękawiczek, ponieważ tutaj mamy y, tag, który mówi, co to za lalka, jaka to lalka, ble, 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 y, na takim srebrnym sznureczku, no fokusuj się. I najgorsze jest to, że te rękawiczki nie dociągają się do końca, tak jakby jej kciuk kończy się tu.
Czy możesz spróbować tam?
I tutaj, no, znaczy one się naciągną, ale ona wraca do swojego tego, tak.
One no, spadają, bo są śliskie. No.
No i mnie by to strasznie irytowało, tak jakby reszta ręki się dociąga do końca. Ja mogę zdjąć tą rękawiczkę?
No, możesz zdjąć. Jak ci się uda, to nie ma problemu. Nie są przyklejane z tego, co mi wiadomo.
Tam, tam, bam, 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 bam. Uuu, ma pomalowane paznokcie, fajnie. No wydaje mi się, że nawet... A nie, chciałam powiedzieć, że są wszystkie na swoim miejscu, ale jej z kciuka farbka ucieka.
<laughs>
Ale ogólnie artykulacja jest standardowa, to jest taka artykulacja jak przy Monster High, czyli yy, łokieć i tak dalej.
Tak, tylko jeszcze ma dodatkowo artykulację w klatce piersiowej.
Kadłubie? Aha, no, dobra.
I dodatkową w udach, że się obracają.
Extra, te, tego typu artykulację uwielbiam.
No.
Dobra, załóżmy ją. Albo ja jej nie, nie umiem jej założyć, nie wiem.
Dobra, możesz zostawić ściągniętą.
Położę ją, bo ja się boję.
To zdejmij drugą, dla aby było symetrycznie. <laughs> Problemu.
Ła. To teraz przejdźmy sobie do kiecki. Na kiecce też możemy zobaczyć kwiatki i tutaj są tak fajniej naszyte, bo mieli miejsce i możliwość je ładniej naszyć. Są takie bardziej pufiaste. Fajnie to wygląda.
Dodatkowo też każdy kwiatek jest inaczej troszkę zszyty, bo na niektórych możemy zauważyć więcej kroliczków, na niektórych troszkę mniej, więc to daje też takiego nieperfekcyjnego looku, ale takiego bardziej naturalnego.
Mhm. Fajno. W ogóle co do materiału, tutaj jest taki trochę bardziej szorstki, no nie wiem, ale nadal jest dość dobrej jakości jak na taką drogą lalkę. Tiul, mega fajny, w ogóle to nie jest tani tiul, więc tutaj akurat...
Ten tiul też ma dwie warstwy, jak możesz zaobserwować, e, że to są dwie warstwy tiulu, że jedna jeden tiul jest przyszyty z kwiatkami, które są jeszcze od spodu przyszyte, a drugi jest normalnie jako dodatkowy wypełniacz.
Tak, wiem. A, rzeczywiście! Kwiatkami. Aha. Nie zauważyłam tego, ale lepiej się nie przyznawać. <laughs> Dobra, odwińmy to. E, tutaj mamy taką halkę i tutaj są delikatne plastikowe pręciki, które mają nadawać, tak, fiszbiny, które mają nadawać kształt.
Fiszbiny, można powiedzieć.
Później mamy jeszcze jedną, mogę tak wyjąć? Tak, one są plastikowe.
Warstwę.
Jeszcze jedną, tutaj też jest taka satynka, bardzo fajnie się to układa. No i...
Ta satynka, y, no, ten, y, ta warstwa ma służyć po to, aby ta sukienka właśnie była taka rozkloszowana, ma dodawać nam objętości.
Mhm.
Dodatkowo te dwie warstwy, z tego co mi wiadomo, są zapinane z tyłu na guziki.
Te takie zatrzaskowe, nie?
Mhm, no, takie metalowe.
Zaraz pokażę. Dobra. I dalej mamy nogi, czyli tak, normalnie y, artykulacja jest ta sama, w kostce nic się nie dzieje. Stopki są delikatne, miętowe, właśnie tego typu jak kiecka. No i to jest bardzo delikatna, cieniutka krateczka. Są bardzo delikatne. No i Minia prezentuje się bardzo ładnie. No jakby nie wiem, czy ja bym ją sobie kupiła tak sama z siebie.
Mhm.
No ja wiem, że jeżeli ty ją sobie kupiłeś, yy, to podoba ci się bardzo.
Znaczy ogólnie ja mogę ją ocenić na takie osiem na dziesięć, bo no też jestem perfekcjonistą, też mi kilka rzeczy przeszkadza po prostu.
Mhm.
Na przykład to, że jedna rączka jest troszkę luźniejsza od drugiej, ale to już jest e, wada fabryczna, nie mam nic do gadania.
No to też zauważyłam, ale...
Tak samo e, odstające włoski gdzieniegdzie, więc ja mogę jej dać takie osiem na dziesięć, naciągane dziewięć.
No ja właśnie bym dała taką siódemkę.
No. No.
Bo wykonanie jest naprawdę fajne. Bardzo mi się podoba ten rodzaj plastiku, który został tutaj użyty. Kolczyki też są bardzo fajnie zrobione i mają protektory, czyli żeby ewentualnie nie odbarwiły i tak dalej.
Tutaj masz nawet napisane face mold z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego.
O, nice! No ale to jest taka siódemka, bo ten face mold mi się bardzo nie podoba. Te żabie oczy, nie!
No, on jest specyficzny. On jest bardzo specyficzny.
Znaczy jak ja, jak ja kocham żabę, wczoraj jak wracaliśmy do domu, to uratowaliśmy żabę z ulicy!
<laughs> No.
Ale takich żabich lalek nie, nie. <laughs> Dajcie znać w komentarzach, jakie wy Silkstone'y macie, co o nich uważacie. No i kolabiki będą, więc nie będę się was pytać o kolabiki, bo kolabiki będą, mam dużo znajomych. No dobra, więc lowki, kiski, foreverki. Pożegnaj się.
Cześć. Ja, jeżeli Klaudia pozwoli, zapraszam na TikToka M H Collector. Ostatnio jestem mało aktywny, ale będę starać się poprawić, więc jeżeli chcecie, śmiało wpadajcie.
Dobra, lowki, kiski, wpadajcie do niego, subskrybujcie i do zobaczenia. Pa!
Ciao!